Panie, ile to kosztuje? To jest jedno z pytań, które często gdzieś tam się pojawia. Oczywiście najczęściej zadający to pytanie myślą o sprzęcie, a nie o nabyciu umiejętności, a od tego tak naprawdę trzeba zacząć. Więc po kolei, kurs paralotniowy na chwilę kręcenia tego filmu kosztuje u nas trzy tysiące dziewięćset złotych. I to jest podstawowy wydatek, który trzeba ponieść, żeby nauczyć się, jak z tego korzystać. Na kursie korzystamy oczywiście ze sprzętu szkoły. Po kursie możemy wypożyczyć sprzęt z naszej szkoły albo kupić sobie własny sprzęt. Co do kosztu sprzętu. Koszt samej paralotni, czyli tej czaszy, którą mamy nad głową, to w tym momencie około od jedenastu tysięcy złotych trzeba liczyć na oczywiście dwa tysiące dwudziesty piąty rok. A później musimy mieć uprząż, czyli to siodełko z protektorami, na którym siedzimy, która jest podczepiona do skrzydła, do paralotni. Uprząż kosztuje od dwóch tysięcy złotych w górę. Następnie w uprzęży musimy mieć zamontowany spadochron zapasowy, który kosztuje około trzech tysięcy złotych. Do tego kask na głowie, kilkaset złotych, radio w kieszeni sto złotych i ewentualnie przyrządy paralotniowe, które z czasem pomagają nam w trakcie latania, i to od kilkuset złotych w górę. Paralotniarstwo nie jest tanim sportem, ale wciąż to najtańszy sport lotniczy, jaki możemy sobie wyobrazić. Cały sprzęt mieści nam się tak naprawdę do plecaka. Możemy go wszędzie wrzucić, to jest tylko kawałek giętkich materiałów, który po prostu kompresujemy, wrzucamy sobie do bagażnika samochodu, bierzemy na plecy, wnosimy na górę. Możemy go mieć ze sobą na wycieczkach zagranicznych z rodziną i jak jest okazja, to polatać. Całe piękno tego sportu. Więc jeśli marzysz o tym, żeby latać, to paralotniarstwo jest tak naprawdę najbardziej przystępną formą, żeby to zrobić w sposób tani, bezpieczny i przyjemny.